Witam kochani. Nie minęło kilka minut, jak wystawiłem filmik, na którym są kłamstwa Tymochowicza wraz z jego domkiem i już dostaję telefon, żeby to lepiej wycofać, bo to będzie do mnie lepsze. Więc na odpowiedź, czy wycofia? Nie. Raczej udostępniam więcej ciekawszych rzeczy, ponieważ kłamstwo, kłamstwo ma bardzo krótkie nóżki, ponieważ nie, u, nie cierpia, nienawidza kłamców, oszustów, bo jesteś człowiekiem, któremu ludzie ufali, którzy jak do mnie dzwonili i pytali, to wierzyli. I chcę, żeby tak nadal było, że jeżeli chcą przyjechać i chcą zobaczyć Kambodża, to ją zobaczą. Jeżeli chcą przyjechać i osobiście napluć twarz Tymochowiczowi, to to zrobią. Jeżeli chcą spotkać mnie, porozmawiać ze mną, obojętnie, czy mi tak samo napluć twarz, czy przytulić się, powiedzieć miłe słowo, to to zrobią. Od tego, że jest, to będę robić cały czas i nie przestanę. I wiecie, co jeszcze wam powiem? Dostałem, ale prawdziwego, cudownego uzdrowienia, Tymochowicz. Dziękuję ci. Tego potrzebowałem. Kopa w dupa i do roboty. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Do usłyszenia. Dziś na sto procent robię live'a na żywo. Nie wiem, czy YouTube, czy Facebook, jeszcze wam to powiem. Myślę, że to będzie najlepiej chyba zrobić na YouTube. I dotyczyć będzie czego? Kłamstwa, piramidy, skanów Tymochowicza i Kuklińskiego. Wszystkich, jakie znam. I wszystkich trzech tysięcy ludzi poszkodowanych. Panie Tymochowicz i Kukliński. Czeka was ciekawa niespodzianka dzisiaj. Zapraszam wszystkich, którzy chcą się zgłosić, wszystkich poszkodowanych, którzy się nie boją, którzy chcą się ujawnić. Dziś ustalamy wszystkie reguły, zasady gry. Ci ludzie nie mogą dalej istnieć i robić kłamstwo. Oni muszą znaleźć swoje miejsce tam, gdzie jest od nich miejsce, czyli w więzieniu. Tam jest ich miejsce i tam będą. Ja się o to postaram. Nadszedł najwyższy czas, żeby przestali oszukiwać i kłamać ludzi publicznie, pod przykrywką komunikatu otwartego, czy jakichś różnych innych rzeczy, marketplace'ów, yy, gier, kantorów i czego tylko jeszcze.
Proszę Was bardzo, ludzie. Piszcie, komentujcie, lajkujcie, ale przede wszystkim nie zawiedźcie mnie i pokażcie na live siła i moc. Pokażcie to, że Was interesuje życie innych ludzi. Mimo to, że nie jesteście może pokrzywdzeni, ale obejrzcie to i poślijcie to dalej, żeby nikt nie oszukał waszych bliskich znajomych. Pozdrawiam serdecznie. Hanys z Kambodży. Do usłyszenia dzisiaj. Myślę o godzinie waszej siódmej lub ósmej wieczorem. Pozdrawiam.